Pomysł zrodził się podczas podróży po świecie i podczas oglądania różnego rodzaju festiwali fajerwerków i świąt poświęconych ogniowi, płomieniom. Postanowiłem, że miło by było zobaczyć wszystko, co na świecie związane z pirotechniką w jednym miejscu, o jednym czasie. Takie jest założenie Pyromachiny.
No to lecimy w górę. Najtrudniejsze zadanie to jest przeżyć każdy dzień, tak? Bo jednak codziennie się trenuje, wykonuje się różne zadania, czasami prawie błahe, ale trzeba być ciągle jednak w takiej... Trzeba mieć taką uwagę, żeby czegoś nie przepuścić, bo no, nawet błahe jakieś zadanie może być bardzo trudne. Nie rozgraniczam tego. Światowy rekord pobił mój kolega z Danii, wynosi 104,5 metra.
Drodzy Państwo, tylko dla Was, tylko dla wspaniałych gości, mieszkańców Krakowa.
Marku, jesteśmy już po skoku. Co czułeś przed?
Przed oczywiście była ekscytacja, była troszeczkę strachu, trochę pomieszanego no, z takim mocnym wrażeniem i dużo energii, która płynęła od publiczności z dołu do góry.
40 metrów, co dalej?
No podobno było 41, ja zaplanowałem 40, a teraz operator, który ma elektroniczny odczyt na dźwigu, powiedział, że było 40 efektywnej. No nie wiem, nie wystarczy 40. Co muszę zawyżać?
Co poradziłbyś młodym ludziom, którzy chcieliby skakać tak jak ty?
No trzeba trenować, trzeba trenować ogólną tężyznę fizyczną, no i takie skoki, czyli tylko z kaskaderami. Na przykład w szkole kaskaderów.
Co się dzieje?
We have different parts on the preparation. First, we have the choosing the musics. After, we have the design. And after, we have the preparation on the factory. To design, the part of design and choosing musics of a show like this should be around of 2-3 weeks. And after on the factory, we will need 1 week to prepare, to load all the product for a show like this.
How many people work on the show?
Here we worked. We were 6 or 7 person with the local help, with some local workers, because this is a very big space, 200 meters wide and 400 meters long. So it's very tough to work. We need a big team to help on the transportations.
Pierwszy raz w Polsce, ale czy możemy liczyć, że w przyszłym roku również spotkamy się na Błoniach?
Chcielibyśmy bardzo, aby impreza była cykliczna i robimy wszystko, żeby PyroMachina również w przyszłym roku ruszyła w jeszcze większej formie, w jeszcze większej skali, z jeszcze lepszymi pomysłami.